Wokół postaci błogosławionego Carlo Acutisa narasta w internecie fascynująca dyskusja, która łączy jego duchowe przesłanie z aktualnymi wydarzeniami w Polsce. Analizuje się jego słowa i życie w poszukiwaniu znaków i wskazówek dotyczących przyszłości. Zamiast jednak gonić za sensacją, ten materiał ma na celu rzetelne zbadanie, na czym polega ten fenomen i jakie są jego faktyczne podstawy, oddzielając fakty od spekulacji. Temat ten jest szczególnie istotny dla wielu Polaków, ponieważ dotyka serca duchowych i społecznych przemian w kraju o głębokich katolickich korzeniach. W czasach niepewności i intensywnych debat wielu wiernych szuka duchowego przewodnictwa i znaków nadziei. Zrozumienie, jak przesłanie młodego błogosławionego jest interpretowane w polskim kontekście, pozwala lepiej pojąć współczesne dylematy wiary i tożsamości narodowej. W tym filmie przyjrzymy się autentycznemu nauczaniu i misji, jaką żył święty Carlo Acutis, a nie domniemanym przepowiedniom. Zbadamy konkretne zjawiska społeczne i duchowe w Polsce, które skłaniają ludzi do łączenia ich z jego postacią. Naszym celem jest przedstawienie zrównoważonego obrazu, opartego na faktach i autentycznej duchowości, unikając bezpodstawnych twierdzeń i nadinterpretacji popularnych w sieci. Jako kanał poświęcony zgłębianiu katolickiej duchowości podchodzimy do tematu z szacunkiem i rzetelnością. Nasza analiza opiera się na oficjalnych dokumentach kościelnych, biografiach i publicznych wypowiedziach Carlo Acutisa. Chcemy dostarczyć naszym widzom wiarygodnych informacji, które pomogą w osobistej refleksji, a nie budować narrację opartą na niepotwierdzonych doniesieniach czy teoriach spiskowych, które często pojawiają się w internecie. Aby w pełni zrozumieć, dlaczego przesłanie tego młodego człowieka tak mocno rezonuje właśnie teraz w Polsce, musimy najpierw cofnąć się i dokładnie przyjrzeć się temu, kim on był naprawdę. Analiza jego życia i jego prawdziwej misji jest kluczem do odczytania, co jego duchowość może nam dzisiaj powiedzieć. To właśnie w jego biografii odnajdziemy fundamenty pod dalszą analizę tych rzekomych proroctw. Carlo Acutis, urodzony w 1991 roku, był z pozoru typowym nastolatkiem przełomu wieków. Kochał gry komputerowe, media społecznościowe i technologie.
Jednak to, co go wyróżniało, to niezwykle głęboka i dojrzała wiara, której centrum stanowiła Eucharystia. Zmarł na białaczkę w wieku zaledwie 15 lat, pozostawiając po sobie świadectwo życia w pełni oddanego Bogu w codzienności współczesnego świata. Jego główną misją nie było głoszenie proroctw, ale szerzenie miłości do Jezusa w Eucharystii. Nazywał ją swoją autostradą do nieba i poświęcił lata na stworzenie internetowej wystawy dokumentującej cuda eucharystyczne na całym świecie. To właśnie to dzieło, a nie przepowiednie, stanowi rdzeń jego duchowego dziedzictwa. Jego celem było przypomnienie światu o realnej obecności Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. Carlo postrzegał internet jako potężne narzędzie ewangelizacji, arenę, na której można skutecznie głosić dobrą nowinę. Widział w nim ogromny potencjał do czynienia dobra, ale zdawał sobie również sprawę z zagrożeń, jakie niesie ze sobą cyfrowy świat. Jego postawa czyni go patronem dla młodych ludzi, pokazując, jak można używać nowoczesnych technologii w sposób odpowiedzialny i zgodny z wiarą. Można go porównać do współczesnego apostoła, który zamiast podróżować po rzymskich drogach, używał cyfrowych autostrad do docierania z przesłaniem wiary. Jego proroctwo nie dotyczyło konkretnych wydarzeń politycznych, ale było raczej duchową intuicją na temat przyszłości Kościoła w erze cyfrowej. Ostrzegał przed duchową pustką, która może wynikać z niewłaściwego korzystania z technologii i zapominania o Bogu. Mając świadomość, że jego prawdziwym celem była ewangelizacja i promocja kultu eucharystycznego, a nie przepowiadanie przyszłości, możemy teraz rzetelnie przeanalizować, jakie konkretne wydarzenia we współczesnej Polsce są łączone z jego duchowymi przestrogami. Ta podstawa pozwala nam ocenić, czy te powiązania są uzasadnioną interpretacją, czy jedynie nadużyciem jego postaci i przesłania dla celów sensacyjnych. Współczesna Polska jest świadkiem głębokich przemian społecznych i kulturowych, które wielu określa mianem duchowego pola bitwy. Statystyki pokazują spadek praktyk religijnych, zwłaszcza wśród młodego pokolenia, co stanowi wyzwanie dla kraju o tak silnej katolickiej tradycji. Procesy laicyzacji, widoczne od lat w Europie Zachodniej, coraz wyraźniej zaznaczają swoją obecność, budząc niepokój wśród wiernych. Jednym z kluczowych zjawisk jest wpływ kultury cyfrowej na formację młodzieży. Święty Carlo Acutis, jako apostoł internetu, zdawał się rozumieć to zagrożenie na długo przed innymi.
Jego ostrzeżenia przed wykorzystywaniem sieci do szerzenia dezinformacji i budowania fałszywych autorytetów wydają się dziś w Polsce niezwykle aktualne, gdy media społecznościowe stają się główną areną debat światopoglądowych. Kolejnym obszarem napięć są intensywne debaty publiczne dotyczące fundamentalnych wartości i nauczania moralnego Kościoła. Kwestie te polaryzują społeczeństwo i często prowadzą do ostrej krytyki instytucji kościelnych, co osłabia ich autorytet. Dla wielu wiernych jest to czas próby i dezorientacji, w którym poszukują oni jasnych i wiarygodnych punktów odniesienia w swojej duchowej wędrówce przez życie. Należy jednak podkreślić, że są to złożone procesy socjologiczne, a nie pojedyncze, izolowane wydarzenia. Przypisywanie ich wyłącznie jednej duchowej przyczynie jest uproszczeniem, które nie oddaje pełni obrazu. Interpretowanie tych trendów w świetle przesłania Carlo Acutisa jest aktem wiary, a nie naukową analizą przyczynowo-skutkową, co warto mieć na uwadze przy dalszej analizie tych powiązań. Jak więc konkretnie wierni łączą ogólne, ponadczasowe przesłanie młodego błogosławionego z Włoch z tymi specyficznymi wyzwaniami, przed którymi stoi dziś polski Kościół? Analiza cytatów przypisywanych Carlo Acutisowi i sposobu ich interpretacji w kontekście polskim pozwala rzucić światło na ten fenomen i zrozumieć jego głębsze duchowe motywacje. Często przytaczane słowa Carlo Acutisa, takie jak ostrzeżenia przed światem zapominającym o Bogu czy smutkiem życia bez Chrystusa, nie są proroctwami w ścisłym tego słowa znaczeniu. To raczej ponadczasowe duchowe przestrogi, które wpisują się w nauczanie Kościoła od wieków. Nie odnoszą się one bezpośrednio do Polski, ale ich uniwersalny charakter sprawia, że wierni odnajdują w nich trafny opis współczesnych wyzwań. W polskim kontekście jego głęboka troska o Eucharystię jest interpretowana jako komentarz do spadającej frekwencji na mszach świętych. Kiedy mówił o tym, że wielu katolików traktuje Eucharystię jak zwykły symbol, niektórzy widzą w tym zapowiedź duchowego kryzysu, który dotyka polskie parafie. Jego słowa stają się lustrem, w którym wierni przeglądają stan swojej wiary i wspólnoty. Warto zauważyć, że istnieją różne sposoby interpretacji jego przesłania. Jedni widzą w nim niemal apokaliptyczne ostrzeżenie, inni zaś ponadczasowe wezwanie do nawrócenia i powrotu do źródeł wiary.
Jeśli ta analiza duchowych zjawisk wydaje Ci się wartościowa, rozważ subskrypcję kanału, aby regularnie otrzymywać treści pogłębiające rozumienie współczesnej wiary i jej wyzwań. Należy z całą mocą podkreślić, że Kościół katolicki nigdy oficjalnie nie uznał żadnych wypowiedzi Carlo Acutisa za formalne proroctwa dotyczące Polski czy jakiegokolwiek innego kraju. Wszystkie tego typu interpretacje mają charakter prywatny i pochodzą od wiernych, którzy w jego słowach odnajdują inspirację i odpowiedź na nurtujące ich pytania o kondycję duchową współczesnego świata. Czy jednak poza sferą interpretacji i domysłów istnieją jakieś namacalne ślady obecności i wpływu tego młodego błogosławionego na życie duchowe w Polsce? Okazuje się, że jego dziedzictwo zaczyna zapuszczać w naszym kraju korzenie w sposób znacznie bardziej konkretny i pozytywny, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka, co jest niezwykle interesujące. Pozytywny wpływ błogosławionego Carlo Acutisa w Polsce jest coraz bardziej widoczny, zwłaszcza wśród młodzieży, która odnajduje w nim wzór do naśladowania. Jego relikwie, peregrynujące po kraju, gromadzą tłumy wiernych, a modlitwa za jego wstawiennictwem staje się coraz popularniejsza. Jest on postrzegany nie jako prorok katastrof, ale jako patron normalności i świętości osiągalnej w codziennym życiu młodego człowieka. Jego dziedzictwo inspiruje konkretne działania ewangelizacyjne. Wiele polskich parafii i wspólnot młodzieżowych czerpie z jego przykładu, wykorzystując media społecznościowe, blogi i podcasty do dzielenia się wiarą. Ten model cyfrowego apostolstwa trafia do młodych ludzi w ich własnym języku i środowisku, pokazując, że wiara i nowoczesność nie muszą stać w sprzeczności, ale mogą się uzupełniać. Ogromne znaczenie ma również stworzona przez niego wystawa o cudach eucharystycznych, która była prezentowana w wielu polskich miastach i diecezjach. Dla tysięcy osób stała się ona okazją do pogłębienia wiary w realną obecność Chrystusa w Eucharystii. To konkretne dzieło jego życia przynosi w Polsce owoce w postaci ożywienia pobożności eucharystycznej i większej świadomości tego centralnego dogmatu wiary. To pokazuje, że prawdziwe dziedzictwo Carlo nie opiera się na budzących lęk przepowiedniach, ale na inspiracji do pozytywnego działania i dostarczaniu nowoczesnych narzędzi do pogłębiania wiary. Jego wpływ jest konstruktywny. Buduje mosty między pokoleniami i technologiami, a nie skupia się na przepowiadaniu nieuchronnych katastrof.
To właśnie w tym działaniu widać prawdziwą moc jego świadectwa i jego duchowości. Co zatem każdy z nas może praktycznie zaczerpnąć z jego postawy i przesłania? Jak przełożyć tę inspirującą historię na konkretne działania w naszym osobistym życiu duchowym, aby nie zatrzymać się jedynie na poziomie fascynacji jego postacią, ale pójść o krok dalej, w kierunku autentycznej zmiany i pogłębienia własnej relacji z Bogiem. Zamiast doszukiwać się ukrytych proroctw, warto skupić się na prostym i bezpośrednim wezwaniu, jakie kieruje do nas święty Carlo Acutis. Zachęca on do umieszczenia Eucharystii w centrum życia poprzez częstą adorację i w miarę możliwości codzienny udział we mszy świętej. To konkretny, praktyczny krok, który zmienia perspektywę i porządkuje hierarchię wartości w codziennym życiu każdego z nas. Aby czerpać wiedzę z wiarygodnych źródeł, warto odwiedzać oficjalne strony internetowe poświęcone błogosławionemu, takie jak te prowadzone przez postulatora jego procesu kanonizacyjnego. Pozwala to uniknąć dezinformacji i sensacyjnych treści, a skupić się na autentycznym przesłaniu, które płynie z jego życia i pism, które nam pozostawił po swojej przedwczesnej śmierci jako nastolatek. Realistycznie patrząc, zgłębianie duchowości Carlo Acutisa nie da nam magicznej recepty na przyszłość, ani nie odsłoni tajemnic nadchodzących wydarzeń. Może jednak zaoferować coś znacznie cenniejszego, jasną i sprawdzoną ścieżkę do pogłębienia osobistej relacji z Bogiem tu i teraz. Jego celem było prowadzenie ludzi do Chrystusa, a nie odwracanie ich uwagi przepowiedniami. Zachęcamy do podzielenia się w komentarzach, w jaki sposób postać i przesłanie błogosławionego Carlo Acutisa inspiruje wasze życie. Nie jako wizjonera przyszłości, ale jako wzór świętości na miarę XXI wieku, jako patrona młodzieży, internetu i codziennej wierności Bogu w małych, ale jakże ważnych sprawach, które budują naszą codzienność i relacje z innymi. Podsumowując, prawdziwe proroctwo płynące od São Carlo Acutis nie dotyczy konkretnych wydarzeń w Polsce, ale jest uniwersalnym ostrzeżeniem dla całego świata. Przypomina, że życie bez Eucharystii, bez centrum i fundamentu traci swój ostateczny sens. Jego dziedzictwo to nie jest przepowiednia, którą należy odczytać, ale zaproszenie, na które każdy z nas jest wezwany, aby osobiście odpowiedzieć.